Serdecznie znajdujemy się na PJWSTK w Warszawie, 2012 rok. Ze mną jest już, że tak powiem, mój ulubiony interlokutor, czyli Igor Reejsu Ołdakowski. Że tak powiem, przedstaw się jeszcze raz dla tych, którzy cię nie kojarzą, choć myślę, że takich na scenie jest mało.
A więc jeszcze raz, Igor Reejsu Ołdakowski, to właśnie ja. Przedstawiłem się.
Tak, to jest właśnie Igor. Dobrze, Igor, powiedz mi, w jakiej drużynie grałeś? Może nie mi tyle, bo ja śledziłem wasze poczynania, a właściwie miałem także okazję dostać od was dość sromy łomot.
No na tym lanie wystąpiliśmy z Wazda Kings, w sensie ja wystąpiłem i to był Lukier, Alamo, MLM i Johnson. Niestety no nie poszło po naszej myśli do końca. No ale co na ten temat mówić, byliśmy bardzo słabo przygotowani.
No właśnie, bo z tego co wiem, jeżeli jeszcze, jak jeszcze grałeś w Rewind Gaming organizacji, to skład był dość zgrany ze sobą, graliście taktycznie, a tutaj powiedzmy zostaliście sklejeni w ostatnim tygodniu, tak? Nie mylę się.
Nie oszukując, dołączyłem do ekipy Łazda 4 dni przed lanem, więc mieliśmy naprawdę mało czasu. No co zdążyliśmy, to zrobiliśmy. No niestety, jak było widać, niewystarczająco.
Mhm. A jak oceniasz ogólnie atmosferę sprzyjającą na tym lanie? Czy jest to jeden z dominujących swojej, tak jakby powiedzmy, top listy lanów, czy miałeś już przyjemność grać na o wiele lepszych, czy ten nie wyszedł za najciekawiej?
Znaczy, miałem przyjemność być tylko na 6 lanach jak na razie, aczkolwiek patrząc na organizację i na wszystko, co się dzieje wokół, ten jest naprawdę najlepszy. Naprawdę, jest dużo miejsca, nie było jako tako dużych opóźnień. Grało się naprawdę fajnie, ludzie są bardzo przyjemni, wszyscy są sympatyczni, naprawdę. Zdążyłem polubić dużo nowych osób. Ale jednak, który najlepiej wspominam może, to zdecydowanie będzie SGH, na którym zajęliśmy trzecie miejsce i był to dla nas dosyć dobry wynik.
No, to wszystko zależało od organizacji, nie oszukujmy się.
Od przygotowania bardziej i od organizacji niech ci będzie, ten TV Rewind też był dobry.
Nie no dobrze, to tylko takie moje, <clears throat> powiedzmy, zmotywowanie się do dalszej pracy teraz aktualnie portalu Makrel Move Me. O, tak w ogóle nie wspomniałem, że jest to Patrol na lanie, tak nazwałem serię tych wywiadów z PJWSTK. No dobrze, Reejsu. Powiedz mi, jak oceniasz postawę chłopaków? No bo to, że wy nie przygotowaliście się, bo nie mieliście na to czasu, to już wiemy. A czy skillowo, jako graczy indywidualnych, jak ich oceniasz?
Czy wiadomo, były mecze lepsze, były mecze gorsze, ale ogólnie jestem zadowolony z każdego bezpośrednio zawodników. Z tym, że jak już powiedziałem, no niestety samymi umiejętnościami nie da się wygrać meczów, prawda? Potrzeba do tego jest zgrania, przetrenowania, niestety tego nie zrobiliśmy, jak już mówiłem.
Mhm. Wróćmy jeszcze pamięcią do SGH, gdzie powiedzmy miałeś problemy z monitorem, to była taka dość śmieszna sytuacja. Na UKSW miałeś problemy z Mikrofonem, bo dołączyłeś do Bobrobicia. Tutaj muszę się troszeczkę pochwalić, że Reejsu zagrał z nami drugi dzień, ponieważ mieliśmy problemy z jednym z graczy, Shakera, którego serdecznie pozdrawiam. No i straciłem wątek. O czym ja mówię? Aha, już wiem, o problemach. Czy na tym lanie zdarzyła ci się jakaś wpadka, jakieś, powiedzmy, zapomniałeś jakiegoś sprzętu?
Nie, wszystko poszło zdecydowanie bezproblemowo. Z tym, że mam sam problem z słuchawkami, ponieważ tam, no, nie wnikajmy. Miał mi przywieźć lukier, drugie, ale zapomniał, więc sobie na tych swoich musiałem radzić. No ale było dobrze.
Czyli jednak passa trwa. Reejsu, powiedz mi coś na temat Team Supreme, no bo jakby nie było, poruszam go chyba w każdym wywiadzie, bo jestem po prostu pod wrażeniem dyspozycji tego teamu. Powiedz mi coś o nich, jak sądzisz, czy oni mają szansę niedługo zastąpić na przykład Bananafon na scenie? Powiedzmy, może nie zastąpić, a tyle co rywalizować z nimi.
Zdecydowanie, przede wszystkim wszystko dąży do tego, że młodzi gracze, którzy wchodzą na scenę, trenują, trenują i są coraz lepsi, prawda? Nie można być ciągle pierwszym w Polsce. Więc to po prostu, że tak powiem, jest normą, że ludzie będą wyprzedzać ludzi. Więc zdecydowanie jeszcze kilka, może nie lat, kilka lanów i myślę, że będą w stanie walczyć o pierwsze miejsce. A wracając do tematu, tak, jestem z nich bardzo zadowolony i mile zaskoczony.
Czyli można powiedzieć, że są czarnym koniem tego turnieju.
Można tak powiedzieć, oczywiście, bo sprawili zaskoczenie naprawdę wielu drużynom.
Mhm. Dobrze, ja tutaj miałem troszeczkę problemy, tak wracając jeszcze raz do SGH, tak jak powiedzmy ty, Igorze, miałeś także problemy z telefonem, też do ciebie wydzwaniano, no ale to już pomińmy. Dobrze, Igor, ostatnie pytanie, albo jeszcze jednak mam dwa. Który mecz najlepiej wspominasz?
Z tego lana.
Tak, z tego rana.
Bardzo fajnie grało się z bananami, ponieważ no, to są przeciwnicy jednak na poziomie. Grało mi się na nich naprawdę bardzo dobrze, oczywiście no niestety przegraliśmy. No ale do takich udanych meczy jeszcze mogę zaliczyć mecz z The Like.
116. 109? Aha, dobra.
The Lakers kojarzy tą drużynę.
Poszedł dosyć gładko i przyjemnie.
Dobrze, Igor, no to jeszcze powiedz mi, <clears throat> albo nie będę cię już tutaj powiedzmy dalej utrzymywał w tym wideo. Jest już dość późno, wiem, że musisz chyba iść do domu, chciałbyś obejrzeć mecz. To jeszcze mi tylko powiedz, kto jest faworytem tego finału, o ile już jest finał, bo nie jestem aktualnie w temacie, troszeczkę tutaj rozmawiałem z innymi graczami.
Jeszcze nie.
To powiedz mi, kogo obstawiasz jako zwycięzcę tego turnieju?
Zdecydowanie MSN. Chłopaki naprawdę dużo trenowali, przygotowywali się do tego lana i wydaje mi się, że są w stanie to wygrać bez większych problemów.
Mhm. Dobrze, Igor, bardzo ci dziękuję. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy i porozmawiamy.
A mogę pozdrowić kogoś?
No właśnie, jeszcze pozdrowienia.
To więc tak, całą moją drużynę, czyli Łazda Kings, Patryka, Max Loka, Kasperczaka,
Zapamiętał.
<laughs> ciebie oczywiście, no i co jeszcze mogę powiedzieć?
Dziękuję.
Koksów, MSN, Banany. Wszystkich, którzy tam mam znajomych.
Dobrze, no to Igor, bardzo dziękuję jeszcze raz, przybijemy pionę na pożegnanie i trzymaj się.
Dziękuję uprzejmie.